Siemano, dzisiaj znajdujemy się w A V B M X i będziemy składać nowy B M X na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Na ten rok wybrałem nową ramę Culta Too Short i jest to rozmiar dwadzieścia siedemdziesiąt pięć. Strasznie krótki tył, więc, e, lepiej będzie do rotacji. Ogólnie ramka zapowiada się bardzo fajnie. Wybrałem też do nowego setu siodełko Culta z, nowej, z nowego modelu, które dopiero co przyszło. Oczywiście zębatka zostaje, bo tak naprawdę jest ona nowa i ma dopiero miesiąc, więc nie, nie musiałem jej zmieniać. Łańcuch tak samo. Koła też zostają ze starego setu, ponieważ trzymają się dobrze, dobrze mi się na nich śmiga, więc też nie widziałem potrzeby, żeby zmieni-, zmieniać to jakby. Nowe oponki Cult D-Hard, rozmiar dwa kropka cztery. Jak dla mnie bardzo dobre oponki, zmieniłem je dlatego, ponieważ wcześniej zmieni-, jeździłem już na Flyback z Fuego i postanowiłem, że spróbuję czegoś nowego. Cztery sztuki plastik pegów Cult Butter, rozmiar sto piętnaście milimetrów. Mm, kierownica również została z starego setu, jest to kierownica Stress, rozmiar dziewięć czterdzieści cztery. W miarę wysoka kierownica, bardzo dobrze się nią kręci barspiny oraz jest bardzo wytrzymała na różne dropy. Gripy Cult Shurikeny oraz barendy metalowe W T P Patrol. Dalej przechodzimy do korb. Od trz-, kilku lat jeżdżę na korbach Stressa. Dla mnie najlepsze korby wyprodukowane w Rosji, aczkolwiek dzisiaj postanowiłem zmienić trochę i wybrałem korby Cult Hałki, rozmiar sto siedemdziesiąt pięć milimetrów, więc zobaczymy, jak się na nich będzie śmigać w tym sezonie, jak się będą robiły krankarmy i różne grindy. Dalej wybrałem na nowy set również widelec w kolorze chromowanym i offset to jest bodajże osiemnaście milimetrów, bardzo dobry do nosów i myślę, że możemy już przejść do składania roweru. Najpierw zaczniemy od otworzenia sobie ramki, bo tu jest taka blokada. O, poszło, dobra. Zdjęliśmy osłonkę na główkę ramy. No i możemy zacząć sobie zakładać stery, widelec i potem mostek i na to kierownicę. No to mamy ramkę. Tu są nowe stery Culta, zintegrowane oczywiście. Na główkę ramy zawsze trzeba nałożyć smar. Jak zakładamy stery, żeby był lepszy poślizg, żeby lepiej barspiny się kręciły. Nałożymy trochę smaru.
Od dołu tak samo. No i teraz można założyć stery na górę i na dół. Ja zawsze jeżdżę w większym kapie, więc zakładam sobie większy kap. No i wszystko elegancko siedzi. No i teraz możemy włożyć widelec. O, siedzi idealnie. Wszystko się idealnie kręci. No i teraz możemy założyć sobie mostek. Mostek mamy tutaj. Chyba nie mówiłem o mostku jeszcze, zapomniało mi się. Mostek to Cult Salvation, jest to już mój trzeci z rzędu, naprawdę solidny mostek. No chyba wielkość będzie spoko, aczkolwiek w sumie, żeby było wyżej, dodam jeszcze troszeczkę więcej podkładek. Dodam jedną taką i drugą taką. O, teraz będzie idealnie. No i jest wysoko. Teraz odkręcamy śruby od mostka, żeby założyć kierownicę. Jeszcze żeby mostek nie wypadł, dokręcę tą śrubkę górną. No i możemy zamontować kierownicę, jak już odkręciliśmy. No i przykręcamy. Oczywiście przykręcamy na krzyż, żeby lepiej się ułożyła górna część mostka. I teraz sobie podnosimy kierkę do góry. Troszeczkę za mocno skręciłem, muszę bardziej poluźnić, żeby się podniosła. No. I ustawiamy sobie kąt. Ja zazwyczaj troszeczkę daję równo z widelcem, troszeczkę do przodu. Ok. Jak na razie się siedzi, potem się dokręci mocniej. No i teraz możemy przejść do zakładania siodełka. Oczywiście sztycę mam jeszcze ze starszego setu, więc przykręcimy sztycę do siodełka. Teraz musimy przykręcić siodełko razem ze sztycą. Ja mam akurat zacisk na sztycy Pivotal. Tutaj właśnie od góry wkładamy imbusa, no i przykręcamy. Oczywiście tutaj możemy ustawić sobie kąt, w jaki chcemy siodełko, czy tak, czy tak. To już każdy sobie wybiera sam, jak się komu podoba. Dla mnie chyba gicik będzie o tak o, pod takim kątem. No i dalej przykręcamy.
Jak już przykręciliśmy, teraz możemy założyć sztycę do ramy. Jak już założyliśmy, patrzymy, czy jest równo z ramą. Jest. No i przykręcamy. Sztyca siedzi, potem się już ją bardziej dokręci. Jeszcze tutaj podokręcam do końca. Myślę, że teraz możemy przejść do supportu i do korb. To najlepiej, żebym tego nie robił na stole, bo będę musiał wbijać support. Przemieszczę rower na podłogę, żeby wbić. Support to też również kulcik. Tutaj akurat dwadzieścia dwa milimetry wziąłem, ponieważ taką mam oś na korbach. No i musimy tutaj też również nałożyć smaru, żeby wszystko fajnie się tutaj kręciło i wbijało się idealnie. Też od drugiej strony. Zawsze lubię trochę więcej smaru dać, żeby to się wszystko fajnie tutaj wbijało i kręciło. Teoretycznie powinienem to robić czymś innym, no ale już zrobimy to młotkiem. Ok, jedna się wbiła, już git. Teraz przewracamy rowerek na drugą stronę i wbijamy drugie łożysko. No i się wbiło do końca. I teraz możemy zakładać korby już. Jak już wbiliśmy właśnie support, to teraz będziemy zakładać korby. Dajemy trochę smaru na oś, żeby się wbiła. Super fajnie. Zazwyczaj tutaj po środku, żeby ta tulejka tutaj nie hałasowała nam. Wkładamy tutaj. Można teraz dobić to. No i git. I teraz możemy zakładać korby. Miałem lekkie problemy z nałożeniem korb, bo potrzebowałem naciągacza, a niestety nie miałem, więc chłopaki z serwisu A W B M X no, pomogli mi i dzięki temu założyliśmy sobie korby. Teraz przejdziemy do pedałów. Pedały to Kult nylon, kolor czarny. I oczywiście jest to oznaczenie, że to jest prawy pedał, to lewy, więc przykręcamy prawy do prawego, lewy do lewego. Wkręcamy go. Ja to robię imbusem, ale można to też robić kluczem płaskim piętnastką. Aczkolwiek imbusem i imbusem osiem idzie skręcić praktycznie cały rower, pomijając kół. Więc robię to imbusem. No okej, skręcone. Teraz następny.
Ok, i mamy założone korby. No i teraz możemy przejść praktycznie do łańcucha albo kół, aczkolwiek teraz wolę do kół, ponieważ potem odmierzę długość łańcucha, żeby było łatwiej. Troszeczkę ciężko się zakłada te opony, bo drut jest bardzo sztywny, ale poradzimy sobie. I weszło, no i teraz musimy tylko założyć dętkę. Dętki to również kulciki, rubery. No i teraz wkładamy sobie dętkę do opony. Ja zawsze trochę pompuję, żeby lepiej się układała w środku opony. No i mamy to. Teraz tylko założyć do końca oponę i mamy już jedno koło z głowy. No i elegancko, mamy już. I teraz tylko napompować do końca. I z następnym robimy to tak samo. Jak już założyliśmy oponkę, teraz sobie zakładamy na wideł. Idealnie siedzi. Potem jeszcze dokręcę tutaj z tej strony pegi. Z tyłu robimy tak samo, zakładamy oponkę. Jak już napompowaliśmy drugie kółeczko, no to możemy już założyć sobie na haki. Tylko powinienem to zrobić odwrotnie, bo z tej strony tutaj jest driver. O, teraz siedzi idealnie. No i teraz możemy założyć pegi i został nam tylko łańcuch. No i praktycznie rower jest gotowy i potem się nim przejedziemy po skateparku, zrobimy pierwsze testy. Tutaj mamy już jednego pega. Nakładamy taką podkładeczkę dziesięć milimetrów, żeby weszło na przednie kółeczko. Ok, zakładamy na tego bolta. Niektórzy mają zwykłe nakrętki, tutaj jest bolt, ja zawsze nakładam tą nakrętkę na bolta. No i wkładam. No i teraz możemy sobie przykręcić pierwszego pega. Ok, jeden siedzi. I robimy tak z następnymi po jednej i z tyłu tak samo. Ostatnia rzecz praktycznie, która została w rowerze, to będę odmierzał łańcuch. Czy mam go skracać, czy go już założę tak jak był. Ale pewnie znając życie będę musiał go trochę skrócić. Więc o jedno to musimy go skrócić i rower będzie gotowy.
Okej, skróciliśmy już. Teraz wystarczy go odkuć. O. Zaraz zobaczymy, czy potrzebnie go skracałem w sumie. Myślę, że będzie git. No. No i teraz możemy go po prostu skuć. Jak już skuliśmy łańcuch, to już zostaje założyć go tylko. Ok, wszedł, trochę ciężko, ale przez to będzie strasznie krótki tył. No i teraz zakładamy tylko guarda, pegi i rower będzie gotowy. Łańcuch już założony, więc ostatnia część, którą musimy przykręcić, to peg na tą stronę. No i potem jeszcze wszystko podokręcać, żeby nie było luzów i żeby w trakcie jazdy się nic nie odkręciło. No i takim oto sposobem zrobiliśmy nowy B M X na ten sezon. Wszystko jest idealnie podokręcane, więc B M X tylko czeka na testy na skateparku. No i zaraz idziemy sobie pojeździć.
Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a you know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat. Yeah. Really, y'all don't know this, y'all in danger, I'm a threat. I'm a gamble with your life, cause you know that it's a bet. It's a bet. You know I ain't letting up, my foot is on your neck. Yeah. Take my word for it, it's a promise and a threat.